A przed nami drugi pojedynek w kategorii wagowej do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. W narożniku czerwonym ZYDEL Mateusz, Skorpion Szczecin. Narożnik niebieski GEJZA Adam, Olimp Szczecin. Derby Szczecina w kategorii do dziewięćdziesięciu jeden kilogramów.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Obydwaj zawodnicy wysocy, smukłe sylwetki. No i szybka decyzja sekundanta Radosława Króla, który poddaje swojego zawodnika. Nie wiem jaki powód, ale na pewno zawodnicy doskonale się znają i znając osobiście trenera Radosława Króla, po prostu boli zwątpił w narażanie zdrowia swojego podopiecznego i poddał zawodnika. Dzisiaj w dopołudniowej serii trzydzieści trzy pojedynki, jeszcze trzy przed nami, a o siedemnastej w popołudniowej serii trzydzieści sześć pojedynków.
Przypominam, że jutro po pierwszej serii walk trenerzy proszeni są o zgłoszenie się do sali losowej na spotkanie z szefem wyszkoleń P Z P Mariuszem Goliaszem i trenerem kadry juniorów Zbigniewem Rauchą.
Maraton pięściarski w hali na Alejach Zygmuntowskich w Lublinie trwa.
Jutro po pierwszej serii
O siedemnastej uroczyste otwarcie, na które również serdecznie zapraszamy,
ćwierćfinałowej w sali losowej. Na skutek poddania przeciwnika przez sekundanta w pierwszej rundzie w kategorii dziewięćdziesiąt jeden kilogramów zwyciężył Mateusz ZYDEL, Skorpion Szczecin.
i ogłoszenie werdyktu w zakończonym pojedynku. Mateusz ZYDEL zwycięża na skutek poddania sekundanta w drugim starciu.
Kolejna walka to walka numer trzydzieści jeden. Jej obsada sędziowska. W ringu Rafał Kowal.